No to wykonałem jeszcze trójnóg. Dość nietypowy, ponieważ dwie nogi stoją oparte o ziemię. Ta noga i ta noga leci aż poza schronienie i stoi w śniegu. Natomiast trzecia jest praktycznie ukośną poprzeczką, która jest zaczepiona tam obok nart i leży na gałęzi i jest jeszcze przywiązana sznurkiem. I co to daje? Daje mi to dość duży komfort poruszania się po całym terenie mojego schronienia, po tym wszystkim, co jest odśnieżone. Oczywiście tutaj w tym miejscu centralnie będzie podłużne ognisko. Natomiast ułożenie trzeciej nogi wysoko, wszystko jest stabilne, powoduje, że mogę spokojnie przechodzić, manewrować, czyli poruszać się między składem opału, ogniskiem, a legowiskiem. I to są te trzy miejsca, które najbardziej mnie interesują. 16:15. No to chyba ostatnie pół godziny jeszcze w miarę dobrego światła, a potem już się zacznie szarówa. Więc idę jeszcze narąbać drewna. Dobrego, suchego drewna opałowego nigdy, nigdy nie jest za wiele. I już jestem strasznie głodny. To już chyba ostatnie martwe drzewo na dziś. I z taką ilością opału powinienem do rana wytrzymać. Suchelec leży. Odciąłem jeden fragment. Od pnia ten dolny to są dwie długości, czyli cztery długości siekiery, czyli no podwójny pieniek do przyciągnięcia do ogniska, a u góry część szczytowa. Zaraz będę ją ciął na równi z tym pieńkiem, czyli mniej więcej tu będę machał siekierą, tak żeby zaoszczędzić sobie roboty. Czyli dokładna obróbka na miejscu w obozie na tym dobrym pieńku, a teraz tylko uciąć na 3-4 fragmenty podwójne, żeby łatwo można było to przenieść na ramieniu do obozu.
Kurczak z cebulą i czosnkiem, zioła prowansalskie, ostra papryka, do tego kieliszek Jägermeistera. No i cóż, pozostaje tylko zjeść ze smacznym chlebkiem, ciętym siekierą. Smacznego. Dzień się kończy. Miło spędzam czas i zamierzam spalić jeden komin. Zapijam smak odrobiną Jägermeistera, a potem znowu pykanie. Nie ma wiatru na szczęście. Ja jestem grubo ubrany. I zastanawiam się, czy teraz cudować z ogniskiem, robić coś wzdłużnego z całych belek, rozgarniać żar, czy może ograniczyć się do ogniska punktowego, tak jak teraz, i po prostu do snu zawinąć się we wszystko to, co mam, a być przygotowanym na dokładkę świeżo narąbanych szczap w okolicach, nie wiem, może trzeciej, może czwartej, kiedy się obudzę z zimna. Mam swoją szklaną flaszkę z korkiem i z Ranger Bandem, z gumą. Tak więc zamierzam sobie jeszcze zrobić termofor na dobrą noc i gdzieś tam ułożyć w okolicach krzyża, w miejscu, gdzie plecy tracą swą czcigodną nazwę. Dobry dzień. Myślę, że całkiem dobre użycie prostych materiałów tradycyjnych, bushcraftowych. Tak więc jest to swego rodzaju podróż w czasie.
Podróż w przestrzeni dzięki dwóm prostym dechom. No jest to podróż między światami, bo na co dzień <clears throat> z dużą ilością pracy, nawet w lesie realizowanej, nie mam okazji do tego, żeby móc przebywać sam ze sobą. Tym bardziej cieszę się z tego dnia, z tego wieczoru i jeszcze z jutrzejszego poranka. Dobrej nocy zatem. Trzymajcie kciuki, żeby nie było zbyt mroźno. Po całonocnym ognisku nie pozostało zbyt wiele. Ono nie wytrzymało do czasu mojej pobudki. Źle spałem, ale to akurat nie z przyczyn termicznych. Dokucza mi trochę ósemka. Nie mogłem też znaleźć miejsca jakoś i ułożyć się dobrze. Natomiast dwa razy musiałem dokładać belki do ogniska. Ono faktycznie pod koniec było już troszkę rozciągnięte. Nie na całą długość belek, tak więc końcówki się opalały i pozostawały takie krótkie klocki. Tak więc dwa razy dokładałem takie belki, no i z wczorajszego całego zapasu zostały mi jeszcze tylko dwie kłody niewykorzystane, tak więc praktycznie cały ten opał zszedł. I co ciekawe, spalił się całkowicie, z wyjątkiem oczywiście tych drobnych fragmentów końcowych, które no nie sięgały płomienie.
Ale zasadniczo nie było ani węgli, ani jakichś wielkich pozostałości. Te belki praktycznie w całości się spaliły. No i paliły się rzeczywiście tak, jak spodziewałem się i przewidywałem, bardzo szybko. Tak więc teraz znowu śmiga ognisko punktowe z ostatnich kilkunastu szczapek. Mam trochę chrustu, tak więc wystarczy, żeby zaparzyć kawę i podgrzać sobie wczorajszą kolację na śniadanie. No i może słówko na temat samej termiki w nocy. Zawijałem się w tak zwaną kopertę. Jest to metoda, którą pokazywałem w trakcie wyprawy w Altaj na Syberię w roku 2014. Metoda zawijania w koc, tak, na tak zwaną kopertę. I pokazywałem ją, zdaje się, również w roku 2019 w trakcie wyprawy do Idaho. Dzisiaj, ku mojemu zaskoczeniu, ta koperta nie do końca się sprawdziła. Nie byłem w stanie za bardzo się ułożyć, może za bardzo się wierciłem i ciągle odkrywało mi się lewe ramię i lewy bark. I tutaj w tą część ciała marzłem. I po drugim dokładaniu belek do ognia stwierdziłem, że zawijam się na tak zwanego naleśnika. Wszystkim, co mam, w taki sposób no, szczelny. Popełniłem świadomie i z premedytacją tak zwany błąd, czyli przykryłem również twarz, ale te ostatnie 2 godziny do pobudki bez problemu przespałem. Co ciekawe, nie wystąpiła kondensacja. Raz na jakiś czas lekko sobie wietrzyłem przy twarzy, tak więc możliwe, że ta wilgoć wtedy uchodziła. Krótko mówiąc, noc myślę, że spędzona bardzo dobrze. Temperatura dokładnie nie wiem jaka, bo nie mam termometru, ale prognozowane było coś około minus 15. Nie mam pewności, czy jest tyle. Ja bym obstawiał tak na swój nos, że jest troszkę cieplej, może minus 10. <clears throat> Pora brać się za śniadanko. Jestem mega głodny. Ale tu mi się robi już grzanki, mam herbatę.
Cuba para
Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival. A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie uniwersalsurvival.pl.